Kuriozum miał urodzić się cztery lata po śmierci swojej matki. Zapraszamy do obejrzenia dalszej części naszego materiału. Przed nami początek Pucharu Narodów Afryki. Pierwszy mecz prestiżowego turnieju odbędzie się już w sobotę trzynastego stycznia. I chociaż Gabon nie jest jednym z dwudziestu czterech krajów uczestniczących w tym roku, istnieje duże zakłopotanie w związku z jednym z jego reprezentantów, Guelorem Kangą. Gabończyk rozegrał dla swojego kraju już sześćdziesiąt trzy mecze na arenie międzynarodowej. Ostatnio wystąpił w listopadzie w eliminacjach do Mistrzostw Świata przeciwko Kenii i Burundi. W czym problem? Pojawiła się plotka, że jego matka zmarła cztery lata przed jego narodzinami. Jak to możliwe? Sytuacja się komplikuje. Według aktu urodzenia Kanga urodził się pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Oyemie. Tutaj wszystko wydaje się jasne. Działacze z Kongo twierdzą jednak, że pomocnik nie jest tym, za kogo się podaje. Mówi się, że Kanga sfałszował swoją tożsamość, za nieprawdziwe uważa się imię, wiek i narodowość. Według Kongijskiej Federacji prawdziwe imię Kangi to Kiaku Kiaku Kiangana. Miał urodzić się piątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Kinshasie. Pojawiają się plotki, że jego matka zmarła wkrótce po porodzie. Na początku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, zaledwie kilka miesięcy po urodzeniu przyszłego piłkarza. Ale w akcie urodzenia Kangi widnieje rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Co to oznacza? Urodziłby się cztery lata po śmierci swojej matki. Incydent wywołał poruszenie już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W tym czasie Kongijska Federacja złożyła skargę do Afrykańskiego Związku Piłkarskiego C A F i zażądała ukarania Gabonu. W oświadczeniu C A F napisano wówczas, że Komisja Dyscyplinarna odrzuciła żądanie Kongijczyków. Komisja Dyscyplinarna po zbadaniu wszystkich elementów stoi na stanowisku, że zarzuty stawiane przez Kongo, jak również dowody przez nią przedstawione, nie są uważane za rozstrzygające i wystarczające do stwierdzenia podszywania się po stronie piłkarza. Ponadto Komisja Dyscyplinarna nie stwierdziła żadnych nieprawidłowości dotyczących uprawnień danego zawodnika ani jego rejestracji w C A F, głosił komunikat.